Witam Was. Dzisiaj będę mówił o filtracji w akwarium z biotopem Malawi. Będę opierał się na przykładzie własnego zbiornika o pojemności trzystu litrów, który właśnie widzicie. Wiadomo, że wydajna filtracja jest bardzo ważna w każdym akwarium, bo zapewnia odpowiednią jakość wody dla znajdującego się w nim życia. Jednak w Malawi jest ona szczególnie ważna z kilku powodów. Po pierwsze, pyszczaki z afrykańskiego jeziora Malawi to ryby o masywnej budowie. Rosną dość duże, przez co wymagają sporych akwariów, ale także dużych ilości pożywienia. Ryby te pochłaniają pokarm w ekspresowym tempie, sprawiają wrażenie wiecznie głodnych, ale nie wolno temu wrażeniu ulegać. Tak więc ryby te dużo jedzą, a jak wiadomo, im więcej pożywienia, tym więcej potem zanieczyszczeń. Dodatkowo głównym pokarmem dla tych ryb są pokarmy suche, zwłaszcza dla grupy mbuna. A suche pokarmy szczególnie brudzą wodę, krusząc się na bardzo drobne kawałki, tworząc mgiełkę zanieczyszczeń, której ryby nie są w stanie zjeść, a która znacznie pogarsza jakość wody, jeśli nie zostanie szybko rozłożona przez bakterie. Po drugie, biotop Malawi jest szczególny dlatego, że brak w nim roślin, a rośliny, jak wiadomo, pomagają utrzymać dobrą jakość wody poprzez usuwanie z niej szkodliwych związków. Szczególne zasługi w oczyszczaniu wody mają tutaj rośliny szybko rosnące. Jak wiadomo, w naturze ryby z biotopu Malawi pływają głównie pośród kamieni. Tak więc jeżeli chcemy odwzorować w akwarium ich naturalne siedlisko, to powinniśmy za wystrój akwarium użyć tylko kamieni. W związku z tym akwaria Malawi wyglądają bardzo podobnie i składają się głównie z gruzowiska. Dodatkowo pyszczaki z grupy mbuna są z natury roślinożerne i zjadają umieszczone w akwarium rośliny. Istnieje tylko kilka gatunków roślin, które możemy próbować umieścić w Malawi, gdyż są one odporne na kulinarne zapędy pyszczaków. U mnie sprawdza się kryptokoryna karbowana, to ta duża roślina na środku akwarium, a także mikrozorium. Rośliny te są ponoć niesmaczne i dlatego pyszczaki je oszczędzają. Mam także anubiasy, które mają bardzo twarde liście, ale mimo to gdzieniegdzie ich krawędzie już są postrzępione przez zęby pyszczaków. Tak więc rośliny i pyszczaki nie idą w parze, przez co nie możemy za bardzo liczyć na pomoc ze strony świata roślinnego w oczyszczaniu zbiornika. Po trzecie, w akwarium z biotopem Malawi zazwyczaj trzyma się dość dużą liczbę ryb. Ryby te są agresywne, a większa ich liczba wpływa pozytywnie na ich agresję, rozkładając ją na większą liczbę osobników i w ten sposób ją osłabiając. Poza tym w Malawi główną ozdobą są właśnie ryby. One są tu esencją akwarium, bo sama aranżacja w postaci kamieni pozbawionych roślin nie jest szczególnie porywająca. W przeciwieństwie do na przykład akwariów roślinnych, to ryby są tutaj główną atrakcją i zazwyczaj jest ich sporo. Z tych właśnie powodów bardzo wydajna filtracja w Malawi jest koniecznością, a utrzymanie krystalicznie czystej wody jest tutaj szczególnie trudnym wyzwaniem.
Ja w swoim akwarium Malawi posiadam trzy filtry. Pierwszy z nich i największy to filtr kubełkowy J B L tysiąc dziewięćset dwa E. Ma on pojemność piętnastu litrów i moc nominalną tysiąc dziewięćset litrów na godzinę. Pełni u mnie rolę głównie filtra mechanicznego. Ma on w sumie pięć koszy i chodzi na tym zestawie wkładów, z jakim fabrycznie go zakupiłem. Czyli z tego co pamiętam są tam cztery kosze z gąbkami i jeden kosz z wkładem biologicznym Micromec. Na przyklejonej kartce mam zapisaną datę ostatniego czyszczenia filtra, żeby pamiętać, kiedy zrobić ponowne czyszczenie. A w mechaniku robię to co jakieś cztery sześć miesięcy. Do tych fabrycznych wkładów dołożyłem jeszcze wkład chemiczny, a mianowicie woreczek z purigenem, którego zadaniem jest usuwanie związków azotowych i klarowanie wody. Wlot do tego filtra mam umieszczony w prawym dolnym rogu akwarium, a wylot na górze nad nim. Mój drugi i najważniejszy filtr to J B L tysiąc pięćset dwa E. Ma on przepływ nominalny tysiąc czterysta litrów na godzinę i pojemność dwunastu litrów. Dlaczego najważniejszy? Dlatego, że pełni on u mnie rolę filtra biologicznego. A przecież właśnie filtracja biologiczna jest najważniejsza dla zdrowia i życia ryb w akwarium. Filtry mechaniczne co prawda są bardzo istotne, ale głównie ze względów estetycznych, bo usuwają wszelkiego rodzaju drobiny i paprochy pływające w wodzie. Ale dla ryb nie ma to aż tak istotnego znaczenia, jak filtr biologiczny, który poprawia jakość i parametry wody, wpływając tym samym na kondycję ryb. Filtr biologiczny jest siedliskiem bakterii nitryfikacyjnych, które dniem i nocą rozkładają szkodliwe związki przemiany materii znajdujące się w wodzie. Dla większej skuteczności filtra biologicznego warto zmniejszyć jego przepływ. Choć mój ma możliwość przepływu tysiąc czterysta litrów na godzinę, to zmniejszyłem go mniej więcej o połowę. Wolniejszy przepływ umożliwia lepszą pracę bakteriom. Przepływ nie może być za szybki ani za wolny. Filtr posiada cztery kosze, a trzy z nich przeznaczyłem na wkłady biologiczne w postaci Matrixa. Jest to prawdopodobnie najlepszy dostępny na rynku wkład biologiczny. Jest niezwykle porowaty, przez co powierzchnia do zasiedlenia przez bakterie jest ogromna. Zostawiłem jeden wkład gąbkowy jako prefiltr zatrzymujący zanieczyszczenia mechaniczne. Ale przy kolejnej okazji zmienię również tą gąbkę na Matrixa, bo w międzyczasie zakupiłem zewnętrzny prefiltr firmy SunSun. Jego pojemność to dwa i dwie dziesiąte litra. Jak widzicie, ma trzy kolorowe gąbki o grubości od największej do najmniejszej i świetnie oczyszcza wodę wpływającą do filtra biologicznego z wszelkich zanieczyszczeń mechanicznych, dzięki czemu filtra biologicznego praktycznie w ogóle nie muszę otwierać. Wystarczy, że co jakiś czas wyczyszczę tylko prefiltr, co znacznie ułatwia życie. Jest to bardzo fajne i popularne rozwiązanie. Do prefiltra na sam dół mam włożony również mały woreczek z purigenem.
Moim trzecim filtrem jest tym razem filtr wewnętrzny. Jest to Aquael Turbo dwa tysiące i pełni on rolę czysto mechaniczną. Ma przepływ dwa tysiące litrów na godzinę i świetnie wyłapuje zanieczyszczenia mechaniczne, wszelkie drobinki pływające w wodzie. Fabrycznie jest on wyposażony także w niewielki pojemnik z wkładem biologicznym, ale go odłączyłem od filtra, żeby niepotrzebnie nie zajmował miejsca. Jest jeszcze jedna funkcja, jaką pełni ten filtr u mnie w akwarium. Wcześniej, dokładnie w tym samym miejscu, miałem umieszczony cyrkulator o przepływie dwa i pół tysiąca litrów, aby woda odpowiednio krążyła w zbiorniku i kierowała wszystkie zanieczyszczenia do wlotu filtra. Doszedłem jednak do wniosku, że w roli cyrkulatora równie dobrze sprawdzi się filtr wewnętrzny o podobnym przepływie wody, no i będzie jeszcze dodatkowo oczyszczał wodę. Ma on jednak trochę większy pobór mocy niż cyrkulator, no ale coś za coś, przynajmniej oczyszcza wodę. No i to już cała filtracja mojego zbiornika Malawi. Do większych zbiorników polecane są oczywiście jeszcze większe i mocniejsze filtry. Świetnym filtrem jest na przykład Fluval F X sześć o pojemności dwudziestu litrów i przepływie aż trzy i pół tysiąca litrów na godzinę. Jest to najbardziej wydajny filtr dostępny na rynku. Innym bardzo skutecznym rozwiązaniem do wielkich zbiorników jest S A M P. Trzeba go jednak najczęściej samemu zrobić, ale doskonale sprawdza się on przy dużych pojemnościach, bo posiada ogromną powierzchnię filtracyjną. Na koniec trzeba powiedzieć, że w każdym akwarium warto mieć dobrą filtrację. Filtracja to podstawa każdego zbiornika, w którym powstają duże ilości zanieczyszczeń przemiany materii. Współcześnie modna jest nawet nadfiltracja. I chyba trzeba się zgodzić, że nadmierna filtracja nigdy w akwarium nie zaszkodzi, a pewien zapas filtracji zawsze może pomóc w różnych sytuacjach kryzysowych. Więcej niż jeden filtr w akwarium ma także tę zaletę, że spokojnie w takim układzie możemy wyjmować jeden z filtrów i czyścić go nawet pod bieżącą wodą, co zabije co prawda biologię w nim, ale nie musimy się wtedy tak bardzo o to martwić, bo mamy przecież drugi filtr, który będzie w tym czasie pracował i stabilność biologiczna zbiornika nie powinna zostać zachwiana. To tyle w dzisiejszym filmiku. Jeżeli macie jakieś uwagi czy przemyślenia dotyczące dzisiejszego tematu czy mojego zbiornika, to śmiało piszcie w komentarzach. Chętnie wszystkie przeczytam. Zapraszam do śledzenia mojego kanału. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.